Morawiecki o sytuacji epidemicznej. Musimy szykować się na trudne scenariusze. Mateusz Morawiecki zabrał głos po posiedzeniu sztabu w Ministerstwie Zdrowia. Premier ostrzega przed ewentualnym wzrostem zakażeń. Minister Adam Niedzielski wspomniał o prognozach, które wskazują na to, że czwarta fala może nastąpić wkrótce. W siedzibie Ministerstwa Zdrowia premier Mateusz Morawiecki oraz minister zdrowia Adam Niedzielski wzięli udział w posiedzeniu sztabu dotyczącego sytuacji epidemicznej w Polsce. Koronawirus w Polsce. Nowe informacje w sprawie COVID dziewiętnaście. Musimy szykować się na trudne scenariusze. Polacy są trochę uśpieni tą dobrą sytuacją, musimy zachować czujność, powiedział premier Morawiecki na konferencji prasowej. I dodał, że rządzący zdecydowali się na utrzymanie części szpitali tymczasowych, szczepionek mamy wystarczająco dużo, by każdy mógł w każdej chwili być zaszczepiony, potrzebujemy tego, podkreślił szef polskiego rządu. Morawiecki zaznaczył, że rządzący przygotują się na najgorszy scenariusz, ale można go uniknąć poprzez szczepienia i przestrzeganie zasad epidemicznych. Z kolei minister Adam Niedzielski wskazał na to, że szczepienia pozwolą sprowadzić pandemię do zwykłej choroby. Zabrał również głos w sprawie nowych wariantów koronawirusa. Mamy sto sześćdziesiąt sześć stwierdzonych przypadków mutacji alertowych. Delty, bety i gami, poinformował Niedzielski, podkreślając, że dominuje delta z sto piętnaście przypadkami. Szef resortu zdrowia dodał, że skrócony ma być również czas sekwencjonowania, na początku zajmowało to dłużej niż sama kwarantanna. Teraz to średnio od siedmiu do dziesięciu dni, powiedział Niedzielski. Z analiz i prognoz wynika, że na przełomie września, października czy listopada możemy mieć do czynienia z ponownym przyspieszeniem zakażeń i trzeba traktować to jako najbardziej prawdopodobny scenariusz, poinformował Niedzielski. W najgorszym scenariuszu mówi się o piętnastu tysiącach zakażeń. Wiele zależy od tego, jak będzie wyglądało wyszczepienie Polaków, dodał minister.